Cześć, to zapis z mojego streama.
Dobra.
What's wrong with her now?
Robimy kolejny achievement. Robimy achievement na odpicowanie furki. I tak, bierzemy pancerz sto procent.
You got some beef with the Ballas or something?
Hamulce. A już są. Zderzaki przednie. No muszą być chyba te najdroższe, tak mi się wydaje. Okej, silnik maksymalny. Wydech jest. Nadkola są. Grill sportowy. Maska jest. Weźmy sobie to. Klakson, światła ksenonowe. Weźmy sobie neony. Kolor neonów, kuźwa, nie wiem. Czarne światło, niech będzie. Tablica czarna. Lakier, podstawa, czerń, dodatkowa, czerń, dach karbonowy, sportowe progi są, spoiler ok, zawieszenie rajdowe, skrzynia biegów bierzemy, turbo kupujemy, bierzemy sportowe, no może z takim rantem?
You're gonna want to watch the clutch.
Nawet spoko wyglądają. To te nie, te nie, te są słabe. Myślę, że te pierwsze by były spoko. Chociaż to też są super. Wezmę te.
That's a beauty right there.
Dobra, rodzaj kół, alufelgi nie, zostają czerń. Projekt opon niestandardowe, kuloodporne.
They won't shoot these out.
Czarny dym niech będzie. Szyby przyciemnione. No i co? No i mamy odpicowaną furkę. No i mamy osiągnięcie Los Santos Customs. Świetnie.